Cześć wszystkim. Ja już jestem z Pawełkiem po śniadaniu. Czwartek, piękny poranek, świeci słoneczko, pogoda taka jak wczoraj, chłodno. Zaczynamy dzisiaj. Nie, żeby nie było, spał w domu. <laughs>
Się zaciął.
No dobra, to trzeba dzisiaj ogarnąć to. Wyjmujemy szybko, zamykamy. Paczki zjechały.
To dawaj, ja wyprowadzę tu.
Ogarniamy się.
Temperatura się
Pablo Pablito umył maszyny. Zazbroił swoją... Ty masz Argentynę, nie?
Nówka sztuka była Argentyna.
Nówka sztuka z Argentyny, już są plastiki zainstalowane. Do tego oto motocykla. Muzyczka z głośniczków Milwaukee nam puka. Kompresor ze strychu zdjąłem, bo nam się przyda, jakby trzeba było piardnąć w musa.
Albo coś wydmuchać.
<laughs> Wydmuchać chyba te krewetki z zębów. Bo Paweł dzisiaj stwierdził, że on nie będzie w garażu robił, tylko robi tutaj na świeżym powietrzu.
No taka pogoda.
Maszyny szykujemy.
Przyzwyczaiłem się do klimatu portugalskiego. W Głogowie będzie deszcz, a u nas będzie słonko.
Ja powiem Ci, że ja się <laughs> nastawiam na Bajoro, bo jak kiedyś w Portugalii byłem, to była tragedia.
Nastawiać się muszę.
A tutaj zobaczcie, ile mamy opon. Muszę przyciszyć trochę tą muzykę. Mamy różne mieszanki. Generalnie króluje Michelin. Michelin Medium. Tu jest akurat Metzeler Hard Medium Medium. Nowy Michelin Medium 2. Tutaj jest też Hard i tutaj mamy Medium. Michelin Medium, nowy model. Mamy też Metzelery N6 Days Enduro Extreme. Musy Michelina. Też mamy Dunlopa, mamy Borilli. Tu mamy jeszcze trochę kół. Się w sumie nawet nie wiadomo, na co zdecydować. Pozbrojone, wszystko jest dość miękka mieszanka. Muszę to powynosić, bo zaraz będziemy zbroić tutaj moją 500 w nowe plastiki. Okleiny nam już też przyjechały. Część okleiny, ale w zasadzie na cały motor. Zaraz wam pokażę. Mateusz ogarnął nam, że tak powiem, w ostatnim gwizdku z Motostickersa. Także zaraz tutaj będę moją maszynę wciągał. No i oczywiście ciuszki, koszuleczki z Holshota.
Z logotypami naszych sponsorów, darczyńców i partnerów. No, nie będę odpakowywał, dopiero sobie w Portugalii to otworzymy. No też przyjechały rzeczy z Milwaukee i baterie, i pakauty, i jeszcze dwie nowe zakrętarki z systemem OneKey. Także doposażeni jesteśmy. Troszkę muszę ogarnąć porządku i zaraz zaczynamy przygotowania sprzętu, no bo mimo wszystko trochę tej pracy mamy.
Idzie.
Paweł, coś ty zrobił?
Ćwiku mechaniku.
<laughs> Czy ty ukręciłeś śrubę? Ja rozumiem, że ty jesteś tak podjarany na wyjazd, ale żeby przy odkręcaniu śruby urywać...
Ja jestem tak podjarany, że będę ukręcał śruby.
Ja rozumiem. Pawcio to już tu się tak zakorzenił, że on wybiera śruby, ukręca karki.
Śruby są. Elegancko, powiem ci, że...
Tak, oliwki w zawieszeniach porobione, postrojone wstępnie. Koła zostawiamy na sam koniec. Ja jeszcze dzisiaj robię u Pawła oliwę w tylnym amortyzatorze.
W przednim, w przód, bo tam się utarło sprężyny, a w tylnym to tam chyba nic nie trzeba robić.
Przód i tył, tak, to zaraz, zaraz robimy, bo to Nie, tył trzeba zrobić.
Tak?
Sprawdzimy to.
No no.
Także jedziemy na taki wyjazd, to nie ma co oszczędzać.
A, jeszcze tutaj jeden.
Pić, pierdolić, nie żałować. Bieda musi pofolgować. Tak, panie kolego?
Tak jest.
No, ale akrapik przyszedł nowy na zapas. To już jestem spokojniejszy, że jakby 500 nie przeszła odbioru, bo jest wybebeszone tu wszystko, co było do wybebeszenia, bo przecież te motory to są takie kastraty, a jak dopiero wrócę z Portugalii, to będzie czas, żeby zrobić inny moduł i inną mapę.
Ale to do czego?
Żeby nie było, Pawcio ukręcił łeb.
Sprawy.
Remonty! Jeszcze się dobrze sezon nie zaczął, a już remonty robimy, tak?
Ta.
A co ty tu odkręcasz, Pawełku? Powiedz nam, naszym wszystkim telewizom, co tu się odwala?
Turbo dopalanie zmieniam.
Patrzcie, jaki mam wyłącznik, a? To jest wyłącznik z starszego modelu. Można się naciąć tutaj z tym. W ogóle muszę to pozbyć się tego. Najlepiej to by było wyjąć, bo mnie to strasznie myli, ale klakson się przydaje. A dlatego wziąłem ten wyłącznik, bo da się wyłączyć światła, wiesz? Bo w tym nowym cały czas się palą na stałe.
Mhm.
No. A my tutaj będziemy kręcić zaraz.
Niestety trudno znaleźć. Ale w Polsce...
Zaraz będziemy sprawdzać luzy zaworowe. Ssanie, sprężanie, praca, wydech, te sprawy. No Paweł, powiedz wszystkim, do czego służy świeca w motocyklu.
A, żeby w głowicy nie zajebał.
No, teraz lepiej. Także my tu takie rzeczy robimy. Tu jest, kurde, rękawiczka, bo doktor robił operację.
A. Już wiesz dlaczego?
No.
Rozszczelnił się.
Rozszczelnił się, tak. No bo tu jest, wiesz, akcja, że trzeba będzie to przepiąć, nie?
Rozkaz przypomina.
Dobra, robimy dalej.
Kierownik lubi palcówkę.
Ręce opadają. Po prostu to jest na cienkiego druta, a nasze kiełbasy są szersze. Mapa QS.
Kupa sraka.
ATC Turbo Kondom.
Wtedy trocin trzeba wjebać.
Przepali. Tak.
No to na pewno.
Zamykamy drzwi. Czas operacyjny 17:52. Już jest chłodno, ale u nas jest ciepło. Paweł,
Pilota czy...
tak zagrzałeś, chłopie, maszynę, że aż ci klosz zaparował.
Ona do głowy sobie wzięła, że jedzie na mistrzostwo.
Tak. Właśnie była adaptacja quick shiftera nowego przełącznika, zawory wyregulowane, motor hula.
Ja szporuje jebana.
Przyrząd A, sprężyny. No będzie pakowania jutro bardzo dużo, dlatego że bierzemy wszystko. Jesteśmy takie prywatne faktory, nie? No, zobaczcie na same opony. Mamy tak, Pirelka, przepraszam, Metzeler, Michelin, Michelin, Metzeler, Michelin. No to jest Metzeler Hard, to jest też Metzeler Hard, tutaj Medium 2, Medium, Medium. Nie, przepraszam, to były medium. To jest hard, to jest medium, medium 2 i tu jest też medium.
I hard, Paweł.
<laughs> Nie wiem, jak to wygląda, czy to się będzie prezentowało.
Kurde. Będzie.
Zobaczymy, co się będzie święciło. Jak będzie lipa, to będziemy to reklamować. Na razie...
Na całym świecie.
<laughs>
Open będzie.
Paulo do mnie dzwoni i mówi tak: Łukasz, wrzuć logo, to ci <laughs> prześlę 100 koło euro na sezon. Żaden problem, Paulo. <laughs> Dziś piątek. Fury już się lepią.
Piątek piątunio.
Trochę te listki nie pasują tu. Pasują tu jak umarłemu kadzidło. Trzeba coś z tym zrobić.
Gazet napcham.
<laughs> Słuchaj, ale tu coś widzę, jakiś ten klej został. Trzeba będzie to nitrem.
A, to z wczoraj.
Myślę, no, manetki? Git. Wszystko git.
Tylko umyję je lekko benzynką.
No. Dobra, kleimy. Działamy. Czas goni. A go jest coraz mniej. Kochani, szybki update tego, co tu się dzieje. Mamy czwartek, godzina 20:18, czas operacyjny.
Czwartek, chciałbyś.
Żartowałem, mamy piątek. To takie małe przekłamanie, taki żarcik sytuacyjny. Jestem śmiertelnie poważny. Paweł już ogarnął swój motocykl, jeszcze kazałem mu wymienić te białe listki, bo tak pasowało. Jeszcze Pawłowi robiłem serwis zawieszenia, kontrolę, inspekcję, żeby sprawdzić, jak to hula. Przód bardzo dobrze. Jest tutaj 2 cm zapasu, ale Paweł powiedział, że przyspieszy, bo jak zobaczy Garcię na Enduro Extreme w FAFE, bo ten cały wyjazd tydzień przed Enduro GP to jest tylko trening.
Ja pokażę Garcia, że nawet bez akrapa się lepiej jeździ. <laughs> Krótkiego.
A! Bo nie wiem, czy wiecie, ale my żeśmy to przyczaili. Garcia ma kolektor lekko przycinany. Nie wiem, to jest tak...
A te podpalańce one wszystkie mają krótsze kolektory.
<laughs> Zobaczcie, ale tutaj nie ma co gadać. Kolektor jest przypalony. Nie ma kameleona, co prawda, ale to jest...
Od butów.
<laughs>
Kurwa.
Ale tu jest cały, cały czas rezo. Ale się śmiejcie, zobaczcie. On tak zapierdala, że ten listek tutaj jest <laughs> dohamowywuje, mówi zwolnij.
Powietrze, kurwa, dociska.
Ale pompa hula, nie ma co palić. Odpalimy na odbiorach technicznych.
Ty, ale to twój arsenał.
Sobota. Sobota. Paweł już tutaj wymienia baterię. Safe mamy.
Baterię na drogę.
Nie gotować, podgrzać. Co to jest? 10 voltów.
No, to jest, kurde. W Polsce nie dostaniesz takiego dobra.
Coś ci tu pomóc?
Nie, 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 nie.
Bum, więc tak, kochani, mamy dzisiaj sobota, godzina 8:34. Z Pablito żeśmy trochę pospali, ale nie mamy ciśnienia, bo już maszyny są w doku bagażowym. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. O Jezus, tak to wygląda. Tu są dwa motocykle. O tam opony. No jest tutaj tak, że nawet mysz się nie prześlizgnie.
Kumar.
A ten dok z boku jest otwarty?
Tak.
Jest cyk, tak to wygląda. To są dwie maszyny. Wzięliśmy tak, błotnik, buty, tu jest kawałek koła <laughs> piasty, tu jest mój przód, rabakonda, musiki, oponki, całe koło wzięte, Han Wheels, nie ma lipy, Akrapowicz, Oczywiście supportuje nas firma Milwaukee, jeżeli chodzi o obsługę naszych sprzętów, kompresory, narzędzia, rękawiczki, klucze udarowe, nieudarowe i tak dalej, i tak dalej. Także jesteśmy dopakowani. Przydałoby się chyba metr, jakby było ciut szerzej, to byśmy się zmieścili. Jeszcze by można było wziąć namiot, ale nie ma co narzekać, bo...
No jeszcze jakby był metr, to byśmy jeszcze dwa motory wzięli.
Raga, czy ty jedziesz z nami? Pytam się ciebie. Pospałaś? Ty mordo, uch ty. Dobra. Tutaj jest lodóweczka. Mamy zapasy śledzi z województwa świętokrzyskiego. Tutaj mamy puszki z dziczyzną. I jeszcze materiał trzeba będzie wrzucić. Tutaj jest prysznic. Jak to w kamperze. Paweł już tu skręca. I za niedługo dopakowywujemy.
Proszę Państwa, ta ilość zabiłaby Garcię z jego krótkim FMF-em. Nie, przepraszam, akrapem.
On ma Atrapowicza.
On ma Atrapowicza. Po super jebnięciu musi być super relaks.
<laughs> Pokaż to.
Śliweczka.
Ta ilość to by zatłukła Garcia. <laughs> To był tekst porządny. <laughs> Może batonika.
Dobra.
Paweł zapakował, kurde, połowę rzeczy, pakauty. Będziemy się studzić, chłodzić. Tam jeszcze wjedzie stół, będziemy pracować.
I rozgrzewać.
Komputery zabrane, będziemy vlogować. Tu ja widzę potencjał w kolejnej półce. Może jeszcze przyniosę coś z Olimpu. <laughs> A tam mamy jeszcze połowę rzeczy do spakowania.
Do prania wrzucił.
Tu jest pralka, maszyna losująca. <laughs> Zalosujemy, ale no kurde, Milwaukee zajebiście, że nam przysłało nowy wentylator, bo jest wpinany do pakauta. Potencjometrek, cyk, o. Dobra, muszę go zgasić, bo będzie spłytów. Ale wyjeżdżamy. O, coś się ułożyło, ale to normalne przy tego typu podróżach. Kochaj. O. Będziesz trzymał kciuki?
Tak i będę do ciebie dzwonił.
Piąteczka. Kocham cię, papa. Pilnuj mamy, bo teraz ty jesteś facet. Wiesz?
No.
No. I chodź do przedszkola. I mi dzwoń codziennie. Dobra?
Jest tutaj ci tylko na szkolku.
Daj buziaczka. A.
Pa, kocham was.
No widzimy. Widzimy się w Portugalii. Bang.
Back up in it, in it, back, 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 back up in it. That's some fly mother beats.